Zapytam, no właśnie, ta piłka nożna i kobiety. Czy jest wam trudniej?
Heh, chyba e, trudno mi odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie, bo trzeba podzielić tutaj piłkę nożną w roli kobiecej na dwie kategorie. Czyli na kategorię, gdzie kobieta gra w piłkę nożną i na kategorię, gdzie kobieta jest prezesem <laughs> Akademii Piłkarskiej.
Prowadzi szkółkę piłkarską.
To są dwa zupełnie inne rzemiosła. E, więc mogę Ci powiedzieć z tej e, drugiej perspektywy, co o tym sądzę, bo z perspektywy e, kobiety grającej w piłkę nożną lub kobiet grających w piłkę nożną mam nie jest za duże doświadczenie, zwłaszcza że w Lobosie nie mamy grup e, dziewczęcych. E, ale wrócę do tego pierwszego, e, pierwszego aspektu, czyli Akademia Piłkarska kobiecym okiem. Ciężko jest zacząć, a później spija się taką właśnie oto śmietankę, czyli kończy się e, dzisiaj siódmy sezon Lobosa. E, siedem lat trwamy, zaczynaliśmy, e, zaczynałyśmy, ja i Katarzyna Biegajło, która pomagała mi to wszystko rozkręcać. E, ja jako trener od piłki nożnej, ona od przygotowania motorycznego. E, uczyłyśmy się wszelkich formalności e, i tego, żeby to miało ręce i nogi. A dzisiaj, e, wtedy, wtedy zaczynały dwie miejscowości, Leśna Podlaska i Kodeń. E, łącznie było około sześćdziesięciu zawodników i tak kończy, kończył się pierwszy sezon Lobosa. Dziś mamy ponad dwieście siedemdziesiąt zawodników i zawodniczek w pięciu miejscowościach. Jesteśmy w Leśnej Podlaskiej, jest to jeden z naszych największych oddziałów e, piłkarskich, bardzo prężnie się rozwijających. Współpracujemy tutaj bardzo dobrze z seniorską drużyną Agrosport Leśna Podlaska, z gminą Leśna Podlaska, gdzie przychylność pana wójta Pawła Kazimierskiego jest naprawdę na, na plus, tak, dostrzegalna.
Dostrzegalna.
Dzisiaj bardzo nam pomógł zorganizować piknik, poruszył mm, swoje znajomości i organizacje współdziałające z gminą, między innymi G O K Leśna Podlaska, O S P Leśna Podlaska, Koło Gospodyń Wiejskich Droblin. Każdy jakąś tam cegiełkę dołożył, żebyśmy tutaj mogli razem się bawić. No wiadomo, taki piknik też się rządzi swoimi prawami. To, co widzimy, to, to jest piękna rzecz, ale nie odbyłoby się to, gdyby, tak jak już wcześniej wspomniałam, przyjaciele Lobosa, gmina Leśna Podlaska na czele z panem wójtem, ale też e, lokal, lokalne firmy Grzechnik House Car, e, Biała Podlaska, Pawtrans, Wisznice, e, Pawła, pana Pawła Frończuka, restauracja Zacisze, która stacjonuje w Leśnej Podlaskiej i dzisiaj jest z nami na pikniku i operuje tam przy grillu. Elektrowolt, firma, firma z Jagodnicy Krzysztofa Borysiuka, Delikatesy Centrum Łukasza Bosia tutaj w Leśnej Podlaskiej. E, oczywiście Szkoła Podstawowa w Leśnej Podlaskiej, e, która zawsze nas wspomaga. No i dzisiaj na piknik jest zaproszony Członkowie, są zaproszeni członkowie zarządu Lubelskiego Związku Piłki Nożnej, którzy też w tym roku wsparli nas, zakupili nam bramki i miło nam się też współpracuje. Tak.
Przepraszam, wejdę w słowo. To, że to się powoli zrobiło w stylu pikniku. Jest masa kocy, całe rodziny, które siedzą, obserwują, rozmawiają, odpoczywają.
Z tego jestem najbardziej dumna, bo taki był cel od początku. Pierwsze zakończenie Lobosa wyglądało tak, że umówiliśmy się w agroturystyce u Państwa Filipowiczów w Kodniu i oglądaliśmy razem mecz, też na leżakach i też z przekąskami piknikowymi. Od początku taki był cel. Lobos to wataha, to wilki, rodzina i tak to ma wyglądać. Mamy rodzinne wydarzenie, więc to nie jest niechcący, to jest nasz
Jaki to, jaki to był sezon dla Was?
Sezon bardzo intensywny pod kątem organizacyjnym. Niestety tak się życie potoczyło, że byłam sama w biurze i kwestie organizacyjne tak naprawdę zarządzałam tym wszystkim tylko ja, więc tutaj to był, to był trudny rok dla mnie, ale też cała organizacja po prostu było, to było, to było wyzwanie po prostu tego roku. Sezon bardzo dobry, jeżeli chodzi o frekwencję zawodników i zawodniczek. Duża liczebność dzieci i młodzieży na, na treningach. Do tego stopnia, że musieliśmy otwierać w ciągu sezonu nowe grupy, ponieważ nie mieściliśmy się w tych, które od początku sezonu istniały. No, bardzo dobry sezon. Wydaje mi się, że bardzo dobry. Jeżeli chodzi o rozgrywki, w lidze graliśmy w ligach okręgowych, zależy od rocznika. Nasze wiodące roczniki gdzieś tam były w czubie co do jakości gry. Nie mówię o wynikach, bo chodzi nam o jakość piłkarską, sportową.
No bramki zawsze są dwie, piłka jest jedna.
E, tak, to zależy, z jakim przeciwnikiem się mierzyliśmy i jak wyglądał mecz, prawda? Ale jeżeli chodzi o jakość, to poprawiliśmy naprawdę jakość szkolenia. E, widać to było w jakości gry naszych zawodników, więc jeżeli chodzi o sezon rozgrywkowy, też on był bardzo dobry. Wystartowaliśmy na wielu turniejach, e, turnieje ogólnopolskie, e, na Mazurach, e, w województwie podkarpackim. E, jedna nasza drużyna zwyciężyła e, turniej Irzyk Cup w Warszawie. Także sukcesy mniejsze, większe, te mierzalne, ale te mniej mierzalne i mało widoczne mnie najbardziej cieszą, bo dzisiaj mogę powiedzieć dumnie, że był to bardzo dobry rok.
Kończycie, przed wami wakacje, jakieś zgrupowanie, gdzieś wyjeżdżacie?
Tak, w lipcu organizujemy półkolonię, stacjonujemy w Białej Podlaskiej i bawimy się po prostu przez pięć dni i gramy w piłkę. W sierpniu, od czwartego do jedenastego sierpnia jedziemy w góry, do Gródka nad Dunajcem i tam mamy obóz piłkarski dla naszych zawodników i zawodniczek, a od razu jak wrócimy jedenastego, to dwunastego rozpoczynamy sezon treningowy.
Widzisz, dostrzegasz. U kogo częściej ten błysk wokół, wychodząc na boisko? U rodziców czy u tych młodych piłkarzy?
Zależy jaka kategoria wiekowa. Jeżeli chodzi o tych starszych nastolatków, coraz częściej widać, że to oni chcą grać w piłkę nożną, a im starszy zawodnik, tym bardziej to środowisko piłkarskie się przesiewa, wybierają nowe ścieżki, więc zostają ci najbardziej wytrwali i pasjonujący się piłką i to u nich ten błysk wokół jest widoczny. Jeżeli chodzi o młodziaków, o, o tych skrzacików, e, od czterolatków w górę, e, najpierw jest to po prostu szał wśród rodziców, że są dumni, że ich dzieci grają w piłkę, ale to też e, zależy od człowieka.
To chyba rodzice tam bardziej. Dziękujemy za tę rozmowę. Życzymy Tobie i Twoim piłkarzom wszystkiego najlepszego, rodzicom oczywiście, kibicom i trenerom.
Dziękuję.
No i co? Spotykamy się za kilka miesięcy w nowym sezonie.